No i teraz start. Start i siadaj.
Jak,
Elemelet, to nie jest nic śmiesznego.
jak ja mam powiedzieć?
Kurwa, no co nie słyszałeś? Płaczesz i przepraszasz, że nasikałeś mi do kieliszka.
Eee, Mariuszku, przepraszam, że nasikałem ci do kieliszka. Mariuszku, przepraszam, że nasikałem ci do kieliszka.
Głośniej!
Kurwa, Mar Mariuszku, przepraszam, że nasikałem ci do kieliszka. Mariuszku, przepraszam, że nasikałem ci do kieliszka. Mariuszku, przysikałem, przepraszam cię, że nasikałem ci do kieliszka. Mariuszku, przepraszam, że nasikałem ci do kieliszka. Kurwa, Mariuszku, przepraszam, że nasikałem ci do kieliszka. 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 Mariuszku, nas... przepraszam, że nasikałem ci do kieliszka. Mariuszku, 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 przepraszam, że nasikałem ci do kieliszka.
Mateusz, zamknij rzeczy, bo zobaczy.
Mariuszku, przepraszam, że nasikałem ci do kieliszka. Mariuszku, przepraszam, że nasikałem ci do kieliszka. Mariuszku, przepraszam, że nasikałem ci do kieliszka. Mariuszku, przepraszam, ci, że ci nasikałem do kieliszka. Dobra.
Już? Dwie? Okej.
I teraz a, w czółko. I pogłaskać się po tym. Po głowach.
No to oboje mamy zrobić.
No.
Po ojcusku.
Dzięki, Monika. Dobra, bokiem.
Adaś, wybaczam ci.
Kurwa. Czekaj, teraz ja. Przepraszam, Mariuszku.
<laughs>
Przepraszam, Mariuszku.
Okej, ja?
Okej.
Nie zrobisz tego więcej?
Nie.
Za żadne pieniądze?
Za żadne pieniądze.
Okej.
Ach. Dzięki całe.